Tak wyglądają najlepsze promocje w internecie. Cyberpunk lub najnowsza FIFA za 39,99, dokładnie 75% taniej. Albo Watch Dogs Legion lub Assassin's Creed Valhalla za 49,99, aż 60% mniej. Szanuj pieniądze razem z metagames.pl. Tylko dziś kup dwie gry, a trzecią otrzymaj gratis.
Ej, właśnie, dobra, jeszcze mam jedno pytanie do was. Czy oglądamy Powa, mamy Benjiego czy Benjiego?
Na środek.
Wiem, że będzie gra z mamą.
Ja chcę go pikaksować.
Ej, szczerze, odpaliłbym Powa mamy Benjiego.
You can try, you can leave.
To będzie taki content. Jak ona się nazywa?
Ja wezmę łuk od razu.
Ja ten u góry. No ty weź łuk, bo ty się musisz przygotować, no prawda. Jak tam skróty, ta.
O!
Boss z iglicy kogoś.
Offline!
W kogo wjeżdżamy?
Na!
W niego.
Nie, ona nie streamuje.
Go do Setiego. Ale wjazd.
Mongraal siebie, zobaczmy z kim.
You can't die, Mo, otherwise we can't build.
O, Motor już dead!
Oh, bro, I'm trolling. I literally 1v1 the three fucking bots.
Ej, mam pytanie. Skoro nie można budować, to czemu Mongraal na budowaniu? Bo jest testowa, czy co? Patrz, on nie buduje.
Are these kids dumb?
On nie budują! Ale on nie.
Building.
No
You are.
It's a test round.
They all unbinded already. They didn't know it was the test rounds, I swear.
I can 1v8 this way. I like this. No one should be able to build but me in this.
Co jest grane? To jest to sami mogą budować? Okej.
And he has the fucking WT shotgun.
Oh fuck, I'm dead.
Ja pierdzielę, jak to będzie cyrk. Myślałem, że to Jacob go knocknął przez chwilę. A Jacob kogo knocknął?
Dawaj, dawaj go.
Dawaj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj. O kurde, nie dawaj.
Jest zero, ma zero, ma zero, ma zero. Żyj!
Dead, dany.
Nice.
Kolej, uważaj, pompę ma.
No i ma będzie Fisiego. No nie, no tak się skończy, no. To nie ma.
Dobra, zapowiada się k***a niezły turniej. Ci też już dead. Chcę zobaczyć k***a grę, jak oni tryhardują. W pierwszej gierce co oni robią? W pierwszej gierce prosi nie budują, okej. Dobra, bez pierwszy late game, także przypominam. To jest turniej, gdzie dwóch prosów gra z content creatorami, ojcami i tak dalej. Jest 5 gier, to jest pierwsza gra, w każdej grze jest jakaś zasada, w tej grze prosi nie mogą budować. No, to tyle.
Potrzebuję ammo do SMG i mogę strzelać cały czas.
I 5000 chyba euro albo dolarów jest puli.
Masz. 36 tylko.
Spray! Mam 3 kile nasze.
Nice. Musimy.
Ej, pójdź po ammo do MK, musisz tam pójść chyba.
I Jacob.
Ja nie mam.
Ale to nie jest. To jest ziomek, jakiś Travis Scott.
Chodź, to cofaj, cofaj. O, cofaj.
Ma zero, ma zero, ma zero.
Kto to? Kto to jest Papa Palate? Czyj to jest tata? Czyj to jest tata?
Ma zero.
Nice.
O Jezu!
Ktoś mi go zabił.
Chodź, chodź Jacob, chodź.
Oh nein.
Top 6. Top 6. Wer ist noch alive? Jacob ist noch alive. Jacob ist noch alive. Unsere Polen, Chat. Wo sind die Polen?
Czy nie?
Nie.
Mam dużo ammo, łapcie.
Ja mam.
300, 300.
Rozciągaj, rozciągaj do zona.
Dobra, dobra.
Ich weiß es noch.
Tak, chcę, nie mam.
Ich weiß noch das denn.
Rzuciłem ci.
Ich küsse dein Herz, Digga. Danke für 3 Jahre, Digga.
Idź tą stroną, tutaj po prawej nie jest nasze jak coś.
Die Polen sind gut, Chat. Polska, Gorda, wo sind unsere Polen?
A to są nasze.
Wo sind unsere Polen? Ey, ich muss echt sagen, Power Planet Chicken und Zombie haben das echt gut gemacht. Real Talk. Wenn ich mir das so anschaue, war das echt gut.
Mam 70. Sorry, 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 sorry.
O Jezu, Jezu.
Jacob, Jacob, tutaj możemy. Tutaj
Dobra, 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 dobra.
Ej, Teoretycznie on może to wygrać.
Same jedynki są same jedynki.
Może z fighta nie może budować.
No właśnie.
jest taka szansa.
No mówię, że on jest w stanie to wygrać.
Na samym dole masz kapusty ze mnie, ale to nie wiem, czy ci się opłaca iść po to.
Nie opłaca, bo zone idzie do góry.
On ma 1000 maca.
Nie nasza.
Ej!
Gdzie mam iść? What the hell?
O, ci
Sorry, nie widziałem go, nie zobaczyłem go w ogóle.
Egal, wir sind Top 4 oder so. Top 3, Top 3.
Oh mein Gott!
Maxify.
Maxify? 4 Kills?
Idźmy do Amara.
O kurde.
Idziemy do Amara, idziemy do Amara na ten. Poproszę nice try dla Polaków. Idziemy zobaczyć końcówkę. U Amara, 1 na 1. Janisz versus Mexifi. Nie wiem, kto jest Mexifi.
Das ist zu doll. Ich hatte Maxify nicht 20 HP jetzt.
Ale to jest content creator. To nie wie, gdzie on jest nawet.
Janis, unten im Logo. FNCS Winner. FNCS Winner, Chat. Kann er das jetzt machen? Und er macht es klar. Janis zockt gegen Maxify.
Nie wiem, kto to był. Odakły?
Win.
Janisz. 11 kill win, widzowie. GG poproszę. Pierwsza gierka. Janisz top 1, drugi, mówicie, że Aqua, trzeci Polacy. Not bad gierka. Not bad gierka. A ktoś pisze, że mi perma dostał. Za co dostałeś perma? Szybko, szybko zobaczmy. User. Ty net bana. A! Ty dostałeś k***a bana od Twitcha, a nie ode mnie. <laughs> Piszesz do mnie unbana. Weź!
On się możesz nam przydać.
<laughs> Kurwa. Nie no, nie wytrzymam.
Skoro taki
Nie wytrzymam.
Albo Jacob tobie się może przydać.
Gość dostał.
<laughs> No to też prawda. Ja mogę zdropować ich.
Otwieram ci, otwieram ci.
Nie mam broni. Dobra, mam.
To nie nasze, to nie nasze, to nie nasze.
Chodźcie, będziemy ich rzucać, chodź, rzucam, rzucam.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czemu jak ja Dobra, GG.
180. Będzie fishy dead.
Tak, kolejny, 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 dawaj, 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 puszujemy.
Dobra.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, Rybkensa.
Dostał bombę, kraka.
Góra, góra, góra.
Dobra, widzowie. Proszę, proszę pisać GG.
Chodź, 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 panowie, panowie.
Proszę pisać GG.
Ja zdropowałem low ground.
Panowie, panowie.
Mam chłopa, mam chłopa.
Chodź, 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 chodź. Wszyscy na mnie.
Edytowałem ci plecy. Ej, daj spray tutaj.
Leży.
Krak jest, krak jest. Nice.
Jestem z tobą.
11 killi.
Dobra.
Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj widzicie.
Nie, ale jest 12 osób.
Jacob, co? Ej, Jacob, ty w poprzedniej na lobby mówiłeś, że ten, tylko dwa fragi, nie robisz, a teraz ile masz?
11, 11.
No widzisz, odblokowałeś sekret umiejętności ninja.
<laughs> Ej, możemy logran zejść, by the way, Seti, możemy logran zejść.
Chodź.
I tak wygraliście.
Ja tu teraz zdycham.
Ja rozciągnąłem.
Jestem. Ja bym apteczkę użył.
Jacob, ty możesz ten. Nie wiem, czy zdążysz, ale ja sobie zginę.
Gdzie jest operka?
Specjalnie.
Spoko.
Nie no.
Ja będę mówił info. Trzy teamy, trzy teamy.
Ja umarłem.
Okej.
Muszę szukać fragów.
Teak auf dem Low Ground. Power ist down gegangen. Der Content Creator von den Italienern ist down. Hieß das nicht, Content Creator darf upgraden? Ja. Aber nicht die Pros. Die Pros dürfen nicht upgraden. Teak hat auch eine Spaß. Das geht doch nicht, oder? Spaß kann geangelt werden. Oh mein Gott. Oh, what? Oh mein Gott, Teak schafft es nicht. Und Karma, Pepper und Phoebe gewinnen ihre allererste Runde. 8 Kills.
Wygrali, kurwa, nie ma opcji. Zobaczmy reakcję Amara.
Gott!
Zobaczmy reakcję Amara.
Ich hab's auch noch gesagt. Wenn sie die Runde gewinnt, sind sie safe unter den Top 5.
Zobaczmy reakcję Amara, widzowie. Nie, nie, no nie ma, no nie ma, <laughs> kurwa, nie ma szansy, żeby, no wygrali. Wygrali 100%.
Okay, das ist gut.
Wygrali 100%, widzowie.
Das ist gut.
Teraz tylko reakcja Amara.
Simon Rayleigh, Chat. Ersten Earnings vielleicht für Simon Rayleigh.
GG!
Okay, wir müssen schauen.
Ile? 2000 euro?
Wir müssen schauen. Ja.
2000 euro? Free?
Ja, easy.
Jest! O kurwa! 40 punktów przewagi nad top 2, widzowie. 40 punktów.
So gut.
Co miało być? O, pamiętaliście, żeby GG napisać.
So nice.
GG!
Scheiße.
To teraz reakcja Amara.
Okay, anscheinend sind die Standings ready, Chat.
Reakcja Amara. Reakcja Amara.
Okay. Wir gehen rein.
Reakcja. Reakcja, tak. Wyłączę.
Die Top 5 kriegt Preisgeld.
O! No!
Oh, scheiße.
Scheiße!
Was ist denn hier passiert?
Nie rozumiem. GG, widzowie.
Die Polen auf dem ersten Platz. GG, Polska, Gora. Auf der 2 die Italiener.
Polska Gora.
Power, Snacked und Eya Bafo. Auch die haben sich zurückgehalten und trotzdem sehr, sehr geil.
Polska Gora. To powiedział.
Auf dem zweiten Maxify, Rijasi und